Jebana kurwo pierdolona, grałem piętnaście lat w C S A, jeździłem na lany, miałem drugie miejsce w Polsce, gościu, kurwa, a ty mi będziesz farmazon jakiś pierdolił. Do widzenia, kurwa. Nie umieją, to ja im pokażę jak. Rzucasz tam daleko to, to rzucasz tak i wjeżdżasz.
Okay, fuck it, I lied. What you gonna do?
Ninja! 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 Kurwa! Stawał kurwa punkty, bo ja mam kurwa...
Short, short.
Zobacz kurwa, oni nawet nie wiedzą, jak tu wejść, nie mają pomysłu. Boost me! Grać. Po prostu ja nie wiem, jak może być tak niezrównoważone to, że mi dobiera czterech kurwa imbecyli jebanych, a w przeciwnej drużynie są ludzie, którzy potrafią ze sobą kooperację robić, grać, dawać sobie info. Ja nie wiem, mogę to jakoś wyłączyć? Biegnie, żeby mnie słyszeli. Doorway? Window maybe? Kurwa, dlaczego oni...
Uh, why are you angry, my friend? Just get some kills, we gonna win.
Because... Be... Why am I angry? Let me explain you. I paid money and I played against you.
Yeah.
You don't ask me why am I mad that I have you in my team. Meanwhile, match ago I was killing you with a knife. Jak on to...
Okay, what you gonna do?
Nie wiem, nie gram w tą grę. Nie gram w to. Zaraz quit zrobię i nie gram w to. A kiedyś bym tam jeszcze poleciał dalej i bym nie dostał tych hitów. Kondonów cheatujących i widziałem, jak dziwnie grają chłopy. Ale jestem gównem. A, on tu na blisko był. And you, you dare to ask me? Thank you. And goodbye.
So just because I, I fucked you up in the last game, you gonna be angry now?
It's not about, about you being bad player, it's about you not using the fucking headset.